Starszy posterunkowy Żaneta Dulska. W Komendzie Powiatowej Policji w Sieradzu służy od dwóch i pół roku, w ruchu drogowym od trzech miesięcy.
Andrzej Bil, mam trzydzieści cztery lata. Służę w Komendzie Powiatowej Policji w Sieradzu od sześciu i pół roku. Od trzech miesięcy w Wydziale Ruchu Drogowego.
Ja w Wydziale Ruchu Drogowego od Andrzeja pracuję dłużej o całe dwa tygodnie.
Teraz ona do mnie mówi młody, jak ja w patrolówce do niej wcześniej.
Na początku śmiałam się z niego, że Andrzej, ty kocie. <laughs>
Żaneta nic się nie zmieniła. Zawsze uśmiechnięta, zawsze głodna.
No, Andrzejowi nie udało się uciec ode mnie. Nawet Warszawa by mu nie pomogła.
Oślepny od twojego blasku. Chwały.
W Sieradzu nastroje przed służbą szampańskie i takie tam policyjne żarciki.
Andrzej, ale przed, przed wyjazdem musisz dmuchnąć.
Wiem, że dzisiaj pracuję, spożywałem tylko do trzeciej.
Ja skończyłam tak przed piątą. I zobacz, rzeźka jak Mentos. Nie no, taki żarcik. Żarcik kosmonaucik. Prawa ręka mnie swędzi. Bo da się widać.
Niż wypisywać grubsze kwoty.
A no co ja mogę?
Każdy jedzie na tyle, na ile go stać.
No dokładnie. A że mnie nie stać, to jeżdżę na tempomacie cały czas czterdzieści.
Dobra, idziemy komuś popsuć dzień.
No będzie chyba. Będzie. pięćdziesiąt jeden.
Na drogę się patrz, panie.
Myślałam, że cię nie zatrzyma.
Też już tak myślałem. Dzień dobry, zabezpieczy pan auto, bo zaraz odjedzie. Starszy sierżant Bil, Wydział Ruchu Drogowego, Policja Sieradz. Panie kierowco, powód naszego spotkania. Za duża prędkość. siedemdziesiąt trzy w obszarze zabudowanym, obowiązuje pięćdziesiąt, proszę pana. Jakiś dokument tożsamości od pana otrzymam? Tak. To poproszę. Panie kierowco, już sprawdzimy jeszcze stan trzeźwości.
Proszę bardzo. O, sześć lat nie piję.
Wiemy jak?
Abstynencja.
My tego nie wiemy, pan wie. <laughs>
Dmuchamy tak jak świeczkę na torcie. Jeszcze, jeszcze, dziękuję. Dobra, pan trzeźwy.
Ale ja myślę, że tutaj będzie jeszcze inna niespodzianka. Ma pan przy sobie prawo jazdy?
W Sieradzu policjanci dbają o spokój i bezpieczeństwo na drogach.
Z odległości centymetra dwóch dmuchamy tak jak świeczkę na torcie. Jeszcze, jeszcze, dziękuję. Dobra, pan trzeźwy.
Ale ja myślę, że tutaj będzie jeszcze inna niespodzianka. Ma pan przy sobie prawo jazdy?
Nie. Ja miałem zabrane w dwa tysiące jedenastym roku.
Dlaczego pan się porusza pojazdem?
No proszę panią, nie mam wyjścia, zostałem sam kaleka.
Bez uprawnień. Ale wie pan, że to pana nie upoważnia do tego, żeby...
Nie, no ja rozumiem doskonale, no jeździłem dość długo i no tak jak pani widzi, no nie, nie jeżdżę źle, ale no, no, no nie ma mi kto pomóc, nie ma mi kto wyręczyć.
Andrzej!
Tak?
Podejdź na chwilkę. Pan nie ma uprawnień do kierowania pojazdem.
Super.
Także sporządzimy dokumentację, yy, pan wsiądzie do pojazdu, poczeka, ja sobie wezmę dane jeszcze od pasażerki. Czy ma pan osobę, która by tutaj przyjechała na to miejsce, która posiada oczywiście uprawnienia kategorii B i mogła zabrać ten pojazd?
To proszę już dzwonić. Panią masz sprawdzoną?
Tak.
Aha, pani idzie na spacer.
Od pani my już nie potrzebujemy, mamy panią sprawdzoną, to...
Nie, no panią mamy ten i...
Ja jestem wam potrzebna.
Żeby pani była świadkiem, tak?
To nie, to pani nie.
Ma pani tą świadomość, że jechała pani z osobą, która...
Może przyjść wezwanie do sądu.
Nie mam świadomości tej, bo to jest kierowcą.
No dobrze, no to...
Teraz już pani ma.
Teraz
Nie wiedziała pani nic?
Skąd mogłam wiedzieć? No, no nie, przecież nie pytam się. Na cmentarz chciałam jechać do rodziców, do matki.
By to powiedzieć?
jeden zero dla nas.
Jeden potencjalny człowiek, który może stworzyć jakiekolwiek zagrożenie na drodze, jest wyeliminowany, tak? Tym bardziej, że pan doskonale wiedział, że wcześniej miał zatrzymane prawo jazdy za jazdę w stanie nietrzeźwości, tak? Chciał podwieźć sąsiadkę na cmentarz. No na szczęście nie podwiózł i nie w tym negatywnym znaczeniu tego słowa. Dzień dobry. Dobra, pan uprawnienia ma, nie?
Ja bym poprosiła tylko o podpis tutaj w tym miejscu, że pan przyjmuje pojazd pod swoją opiekę wraz z pojazdem, kluczykami. Wszystkiego dobrego, do widzenia.
Tak, wszystko, do widzenia. T D I. Jest moc.
W Sieradzu Żaneta i Andrzej. Jak to Żaneta i Andrzej?
Andrzej, jak się podnosi siedzenie w tym aucie?
Które?
No to pasażera.
Do góry?
No.
Ale w sensie, że wyżej chcesz siedzieć, czy...
No wyżej, no będziesz widzieć, że mnie prawie nie widzi.
No rączkę powinnaś mieć z boku.
No nie mam właśnie.
No to się nie podnosi. Musisz sobie podwyższenie kupić albo poduszkę pod tyłek podkładać.
O. Albo fotelik. Podkładkę.
Albo trzeba było rosnąć. Tak wiem, ty stałeś w kolejce po rozum, nie po wzrost.
Małe jest piękne.
Mhm. Mama cię tak okłamywała całe życie?
Andrzejku, ty nie pyskuj, bo ty w tym wydziale jesteś młodszy ode mnie.
No całe siedem dni, ale służby mam więcej niż ty lat.
Ale <laughs> no lat, ciekawe czego.
No i już my se stanęli.
Jest.
Kolizja z odjazdem. Sieradz. Sprawca nieznany.
Super.
No przyjęłam, udajemy się.
Aha.
trzydzieści pięć. Zero na miejscu. Dzień dobry. Wydział Ruchu Drogowego z Sieradza, starszy posterunkowy Dulska.
Dzień dobry.
Proszę to jest drugi raz taka sytuacja.
Mhm.
Sąsiadka powiedziała, że było to pomarańczowe auto. Powiedziała, że usłyszała huk i jechało auto y, tutaj tu, y, i to powiedziała, że ta sąsiadka jeździ tym autem.
A jaki to był pojazd? Pomarańczowy, jakaś marka dokładna?
Nie wiem, czy będzie się znała, ja tam nie byłam. Nie patrzyłam.
Dobrze, w tym czasie to poproszę od
Ona kiedyś jeździła.
Pani dokument tożsamości?
Ale pani też ma kamerę.
Ja mam kamerę, tylko wie pan co, ja tego nie sprawdzę, bo to jest na strychu i nie mam schodów, tylko może jak przyjedzie za tydzień, to wtedy będzie można to sprawdzić, tak?
Pani tutaj widziała zdarzenie?
W Sieradzu Żaneta i Andrzej przyjechali do pani, która była świadkiem kolizji.
Dzień dobry. Wydział Ruchu Drogowego z Sieradza, starszy posterunkowy Dulska.
Dzień dobry.
Proszę, to jest drugi raz taka sytuacja. Sąsiadka powiedziała, że było to pomarańczowe auto.
Pani tutaj widziała zdarzenie?
Yy, to było tak. W oknie podlewałam kwiaty, słyszę, widzę auto jedzie.
Mhm.
Wiem, kto jeździ tym autem i było bum. No to wyskoczyłam. Przyleciałam, nie ma sąsiadki za telefon.
Czyli pani bezpośrednio nie widziała.
Działa.
Nie, tylko słyszałam huk.
Momentu, czyli nie wie pani.
Takie uderzenie.
Pani, jaki to był pojazd?
Wiem, jaki pojazd, bo akurat pojazd to widziałam, znam, wiem, tylko jedna osoba jeździ z tej ulicy
No, ale czy
Rozumiem.
tym pojazdem.
Mi chodzi o samo zdarzenie. Czy widziała pani naocznie, że auto jedzie, uderza w, w to sta- stojące tutaj?
Jechało, ale czy uderzyło, to tylko słyszałam huk, o to się.
A.
Ale i, i w tym momencie przejeżdżało to auto tylko, tak?
Tylko i wyłącznie to auto.
Dobrze. To teraz pytanie, gdzie to, kto jeździ tym autem?
Pan...
Dobrze, gdzie mieszka?
Tutaj nie wiem numeru dokładnie, ale to jest tutaj zaraz za zakrętem.
No może też tam, nie? Bo jak coś tam, to nie będziemy robić oględzin, tylko no, jak pani się przypucuje, będą mia- będzie miała na tej samej wysokości otarcia, no to sprawa będzie jasna, tak?
Kolizja, no.
To będzie kolizja, tak? Często zdarza się, że ktoś uszkodzi inny pojazd, odjeżdża z takiego miejsca zdarzenia. Tak? No, ludzie po prostu nie zdają sobie sprawy, że będą większe konsekwencje z tego, gdy odjedzie i później mu się to udowodni, niż z tego, żeby pozostać na miejscu albo podejść do tego właściciela, czy zostawić nawet zwykłą kartkę z numerem telefonu. Przecież można się zawsze dogadać, to jest zwykła kolizja, nie musimy my nawet się przy tym pojawiać. Dobra, które to było?
Przed tym autem brama. Aha, tutaj, tak.
Brązowa brama i tutaj. Wysokość się zgadza.
Lusterko tu też jest p***te, nie? Klocki tarcze są zgniłe.
No dobra, niech nam nie otworzy. Pani może wie, o co chodzi.
Dobra, no jak nam nikt nie otwiera, no co zrobimy? Jedziemy, robimy swoje i tyle, tak? Pani monitoring odczyta, będzie wiadomo.